Tak, dobrze widzicie, on, on przyjechał. Nie uwierzycie. Kurde, wprost z Częstochowy do Radomia. I to jeszcze dlaczego? Zobaczycie na jego kanale potem. Bo wleci to po prostu w jednym czasie, a na razie obiecałem również, że bomby będziemy testować z kimś. No i to jest pierwsza osoba.
O, e, witam oczywiście serdecznie z tej strony Cube.
Dobra, żeby ludzie nas kurde nie ten, że o matko bomby testują, kurde, trzeba ich kurde.
E... <laughs> No, wiesz co, myślę, że może być jakaś ewakuacja ewentualnie. Trochę niebezpiecznie z taką bombą.
Ale nam, ale nam to kurde szybko pójdzie. No i co? Wybrał opcję niebieską. Nie wiemy kurde.
Wiadomo dlaczego. <laughs>
Nie wiemy o co chodzi, jaki to jest smak. Nigdzie nie jest to napisane, no.
E, wiesz co, może uda mi się rozszyfrować coś z tego, ale... E, no jest to napisane po holendersku, swoją drogą to jest austriacki energetyk. Tak, do tego doszliśmy.
Z tego co wyczytaliśmy.
E, I tu jest jedynie pop, e, popis. E, opis jest po holendersku i francusku, więc no.
W międzyczasie, jak on to rozszyfrowuje, zgadnijcie, po co przyjechał do Radomia.
<laughs> No, ten kto...
No.
A nie, ja w sumie tego nie wrzucałem na Instagram. Dobra, to możecie zgadywać. E, bo generalnie nagrałem test tego, co jadłem wczoraj, ale uff. No, no nie, nie, nie mogę się tego rozszyfrować.
Usłyszałem bardzo smutną historię po prostu. To jest... <laughs>
No, e, podoba mi się tutaj ta zawleczka taka w stylu tymbarka. I w sumie wiesz, jakby biorąc pod uwagę, że to jest granat, e, bo ja nic nie wiem o bombach, pierwszy raz to widzę, <laughs> widzę na oczy, ale no.
Ta... Nie no, ludzie nas wypieprzą, ja ci mówię. Nagrywamy to ogólnie na mieście.
Dobra, no to możemy zamienić bombę na, na inne słowo.
Granat. <laughs>
Nie, jakieś takie słowo klucz po prostu. Eee, kurczę, no nie wiem.
Dobra, zostańmy przy tym, co ten.
No.
I co? No po prostu w butelce przypominającej granat. Co jednak...
<laughs> Wiesz co?
Przy okazji mojito, jeżeli oglądaliście, to wiecie, że był przester, gdzie musiałem to wstawić, kiedy otwierałem to.
No.
Każdy, kto oglądał, ten wiedział.
Oho.
Nie chcesz wiedzieć, kurde.
No, e, to rozumiem, że mogę mieć ten zaszczyt otworzenia tego.
<laughs> Oczywiście, no jakże nie.
Dobra. E, tylko jeszcze przedtem niebieskie jest takie.
Ogólnie jest jeszcze jedna bomba.
Bardzo ładny jest ten kolor, szczerze mówiąc.
Dawaj, przybliż, kurde, co tak, co tak biednie.
Co? Bo to... Bo nie wiem, czy mi się sfokusuje, ale chyba się cał... Nie, nie fokusuje się. No ale kolor widać.
Pierwsza zasada fokusa za...
Pewnie sporo błękitu.
Mogę otworzyć.
Dawaj.
Dobra. To.
Bum.
Okej, okay, bomba. <laughs> Okej.
Normalka. <laughs>
Okej, dobra. Nieważne, to, to się ogarnie.
Nie, nie, że wiedziałem o tym i specjalnie mu dałem. <laughs>
Dzięki. Dobra, ale...
O kurde.
O kurde.
I co?
No czuję jakie owocki. Trochę takim izotonikiem w sumie. Ale...
Ty w sumie o tym nie pomyśleliśmy, że to może być niebieski izotonik.
No. Ale zgadzałoby się.
Kurde, i coś mi to przypomina, ale któryś tak ostatnio napój energetyczny właśnie podobnie też pachniał, ale kurde. Zabij mnie, nie wiem który.
No czekaj, może...
Podrzuć, podrzuć bombę, nie wiem.
Może jeszcze... Wiesz co? Ja, czu, ja tu czuję trochę takiej poziomki.
No.
W sumie. Trochę jak w tych wodach, ale...
Ty właśnie, taką właśnie, takimi właśnie owocami leśnymi.
Mhm. To, to by się zgadzało, bo też są w tych kolorach.
Coś takiego właśnie.
Eee, dobra, to...
Jako że masz więcej, kurde, widowni, więcej subów, <laughs> sru.
Ale ja jestem gościem, dlatego muszę się, wiesz, kulturalnie zapytać. Ale dobra, testujemy.
Dobra, nikt nie patrzy ci.
Smaczne to jest. Eee, zdecydowanie czuć tutaj dużo, ale moim zdaniem ma bardzo słodki aftertaste.
Patrz.
Jakbyś dosłownie czuł tak cukier po zębach.
Wow! Właśnie, ile tu cukru? Bo potem ja wam dam wszelkiego rodzaju wartości odżywcze i coś. Uhuhu, jedenaście i dwie dziesiąte, kurde.
Ile to jest? No to faktycznie, ale na początku jak pijesz, tego nie czuć, dopiero później jak przełkniesz.
Właśnie.
No.
Na początku to jest właśnie owocowe i to tak full. No właśnie tak jakby owoce leśne.
Mhm.
Tak jagoda, truskawka tak standardowo, to trochę smakuje takim, nie wiem, Tigerem jak był. Tylko bardziej chyba intensywnie.
A daj jeszcze.
Właśnie mojito smakowała tak mega naturalnie, jak masz Lewiatana i masz te Max Force'y, to smakuje prawie, że jak ten ich wariant mojito.
Mhm. E, wiesz co, no smakuje mi trochę tanio. Faktycznie, mogłoby się zgadzać. E, ale kurczę. Czekaj, miałem coś w głowie i... A. W ogóle jeśli chodzi o e, też konsystencję, jest to bardzo takie musująco gazowane. Zdecydowanie to czuć tutaj.
No właśnie, właśnie chyba przy mojito też tak było. Ona jest, ona była tak mocno gazowana, że naprawdę no to nie jest też tak masakrycznie gazowane, jak na przykład dajmy na to Żywiec Zdrój Mocny Gaz, co jest dopiero kurde.
Mm.
Ale czuć, że to jest wyższa liga gazowania.
No, ale szczerze, Mi to całkiem smakuje, aczkolwiek e, za słodkie. W sensie ten after, aftertaste mi trochę przeszkadza, ale e, na pytanie, ile to kosztuje, bo też nie wiem.
O, powiem ci, że sprowadzałem je chyba za trzynaście złotych. Z Allegro.
To troszkę, troszkę za dużo.
Troszeczkę. Kto by tam na to patrzył?
No, acz, aczkolwiek samo czysto smakowo to nie czuję się zniechęcony.
To jest naprawdę świetne.
Mhm, jest fajny. Także
Naprawdę owoce leśne jest tu czuć tak w punkt. Trochę też daje takim izotonikiem niebieskim.
e, prawda, prawda. No, może trochę takim formówem. Czy coś w tym guście.
Właśnie Formów jest moim ulubionym z całej serii. Ostatnio w sumie się na Gaminate'a przerzuciłem. Izotonicznego. Ale no nie mają takiego egzotycznego smaku. No to najbardziej to w sumie takiego formuwa, ale bardziej słodszego.
Zdecydowanie. No i gazowany.
Plus jeszcze owoce leśne.
A, no i owoce leśne. E, dobra, także jak dla mnie polecajka idzie.
Teraz kurde skombinuj, jak wziąć resztę bomb.
<laughs>
Ci mówię, masz jeszcze mojito różową. Widziałem, że Bambus na serwerze, którego pozdrawiamy oczywiście, yy, dawał, że jest wiśniowa i jeszcze gdzieś znalazł klasyczną.
Wiadomo.
Więc kurde, tego tematu jest naprawdę sporo.
No.
I w sumie według mnie to by było na tyle, ale... Żeby kurde nie było, że ty zapomniałeś o jednej serii takiej na twoim kanale,
Dobrze, dziękuję. Moi drodzy, e, to spodziewajcie się kolejnych filmów. <laughs>
ale że jeszcze, żeby nie było tak kurde, że tylko dwie zupki, żeby coś. Po polsku musi być.
Będzie. Wiesz co, ewentualnie wrzucę po prostu prompta do A I, żeby przetłumaczyło mi głos na wietnamski.
Będzie, będzie już. Mhm.
<laughs> Będę tak nawijał po prostu.
Po prostu.
No.
No i co? Według mnie to by było na tyle. To jest naprawdę według mnie też polecany smak. Jeżeli naprawdę tam te trzynaście czternaście złotych, czyżby telefon?
E, nie, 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 po prostu e, wiem, że zawsze kończysz filmy przykrywając, to możesz zrobić coś podobnego.
O!
<laughs> Teraz można na żywo.
Więc, je... <laughs> Więc jeżeli trzynaście złotych wam nie straszne, a lubicie właśnie takie izotoniczno-owocowo-leśne klimaty, polecam.
E,
Ode mnie, od Cuba.
tak, ja się podpisuję.
Widzimy się następnym razem, kurde, nie wiem jeszcze przy czym. Czyń honory.
A to ja myślałem, że wiesz, wiesz, chciałem się tym uraczyć. Ale jak chcę.
Czyń honory.
No.
<laughs>
Do zobaczenia następnym razem, kochani.